Cześć! Z wczorajszego obiadu zostały mi młode ziemniaki. Postanowiłam więc, że zrobię sobie omlet, taki wegański, i pokażę Wam, jak go przygotować. Potrzebna mi do tego będzie mąka z ciecierzycy, której niestety nie mam, dlatego muszę zrobić sobie ją sama przy pomocy blendera wysokoobrotowego, w którym mielę suchą, niepodprażoną ciecierzycę. Jak widzicie, mój G21 poradził sobie z tym świetnie. Zresztą już Wam kiedyś pokazywałam, jak można zrobić taką mąkę przy pomocy tego blendera. Głównym składnikiem będą oczywiście ziemniaki. Dodam też do nich cebulę. Tutaj mam powiedzmy połowę takiej zwykłej, bo to jest dosyć duża. Cebulę pokroję w kostkę. Zacznę rozgrzewać patelnię. Wleję trochę oleju. Ziemniaki też pokroję w kostkę. Można je oczywiście obrać z łupinki, jeśli Wam przeszkadza. Mnie nie przeszkadza, to są młode ziemniaki. Aha, może jeszcze je zważę najpierw, żebyście wiedzieli, ile ich mam. Razem z miską jest 700 gram. Zaraz zważę samą miskę. Ziemniaki, jak widzicie, gotowałam z lubczykiem, dlatego są takie zielone kawałki na tym, ale to absolutnie nie przeszkadza. Miałam Wam pokazać, jak zrobić z tych ziemniaków ser. Ten popularny, ale naszła mnie ochota na takiego omleta, dlatego postanowiłam, że jednak pokażę Wam, jak go zrobić. Ser musi poczekać do następnego razu, aż zostaną ziemniaki. Co u mnie nie jest <laughs> zbyt częste, ponieważ kochamy młode ziemniaki. Jak widzicie, takie małe ziemniaki przekrawam na 4 po prostu. Ziemniaki wsypuję do miski. Przy okazji się okaże, czy wszystkie są pokrojone. Zważę miskę. 360 gramów, czyli powiedzmy, że około 350 gramów ziemniaków mam tutaj. Już ugotowanych razem z łupinkami. Do ziemniaków, to mi trochę przeszkadza, muszę sobie teraz zrobić taką zawiesinę z mąki z ciecierzycy. Tu jest pół szklanki.
3/4 mąki z ciecierzycy dałam. I teraz do tego 3/4 szklanki wody. Taka mąka robiona w domu będzie troszeczkę grubsza niż kupna. Dodam do niej na początek łyżeczkę soli czarnej kala namak, czyli tej, która nadaje jajeczny smak. Taką dosyć gęstą zawiesinę otrzymałam. Dodam teraz tą zawiesinę do ziemniaków. Delikatnie wymieszam. Można tutaj oczywiście dodać jeszcze inne rzeczy, paprykę, czosnek, szczypiorek, co tylko macie. To taka trochę resztkowa potrawa. No. Teraz wyleję zawartość miski do cebuli. O. Trochę wymieszam, żeby cebula nie została na spodzie. Teraz trzeba dokładnie przyklepać. Myślę, że będzie dobrze. I zostawiamy omleta na kilka minut na niezbyt dużym ogniu lub niezbyt dużych ustawieniach kuchenki, ponieważ musi się ściąć. Dobrze jest przykryć patelnię pokrywką. Ja sobie posprzątam, a omlet będzie dochodził. Zajrzyjmy do naszego omleta. Na pewno nie jest jeszcze gotowy. Trzeba go trochę doklepać. Jeśli miałabym wegański ser, to bym do tej masy też dodała tego sera trochę startego. Ale akurat nie mam. Oczywiście czeka później nas najtrudniejsza część, czyli przełożenie go na drugą stronę. Ale spokojnie można też go przekroić na kawałki łopatką i go przełożyć po kawałku. Dobrze, niech on się jeszcze trochę smaży. Podejmę próbę przełożenia go na talerz. Nalałam sobie na talerz trochę oleju, żeby mi się nie przykleił. Świeci się. Położę talerz odwrotnie. A, prawie. <laughs> Prawie, prawie. Prawie nie przywarł, ale nie szkodzi. Zaraz mu dołożymy tą część.
Zsuwamy. Nie przejmujcie się, jak Wam się rozwali. Widzicie, zdarza się każdemu, że się rozwali. Trzeba mu teraz włożyć ten kawałek, ale można zobaczyć, jak wygląda w środku. Jak to mówią, trening czyni mistrza. Trochę za mało było na patelni oleju, dlatego być może się przypalił, więc ja na brzegu wlałam dosłownie odrobinkę. Widać to. I teraz, jak widzicie, ładnie on odchodzi, ale jeszcze nie jest gotowy. Słuchajcie, omlet już wyłączyłam. Ja proponuję, żeby smażyć go z każdej strony minimum 8 minut. Trochę się rozwalił i widać też tutaj taką małą przerwę. To jest to miejsce, z którego ja sobie wydłubałam, żeby spróbować. Teraz przełożę go na talerz. Może zrobię tak. Tadam! Piękny, prawda? Zaraz będę próbować. Mój omlet bezjajeczny z ziemniakami już gotowy. Pachnie przepysznie, naprawdę. Mam mizerię w domu do tego, więc będzie wypas obiad. Przekroję go, żebyście zobaczyli, jak wygląda. To teraz testuję. Ziemniaczki pyszne. Masa dookoła również. I powiem Wam, że to, że nie kupiłam gotowej takiej drobno zmielonej mąki, jest tylko na plus dla mnie w tym przepisie, bo wyczuwalne są czasami lekkie grudki i nadaje ona troszeczkę innej konsystencji. No i cebula tutaj robi rewelacyjną robotę. Myślę tylko, że niestety nie dam sama rady go zjeść. A Wy proszę podzielcie się ze mną w komentarzu, jak Wam się podoba ten omlet. Jak już go zrobicie, napiszcie oczywiście, jak Wam smakuje. Podajcie filmik dalej i nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, żeby nie stracić żadnego filmu. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!